Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku na moim kanale z gry Ark Survival Evolved. No i tak jak widzicie, zbyt dużo się nie zmieniło poza odcinkiem, oprócz tego, że mam bobra i jeszcze dwa Giganotopiteki. Jednego udało mi się znaleźć na lepszym poziomie, to jest chyba on, jeżeli dobrze pamiętam. I tak jak widzicie też to jest para, więc będę mógł za niedługo już wybierać się po pierwsze artefakty na jakiegoś bossa. No a dzisiaj będę chciał po prostu pójść sobie po Argentavisa. Dobra, zanim jeszcze pójdę na Argentavisa, chciałem sobie stworzyć dwa teleportery, tylko nie mam jeszcze tyle metalu. Myślę, że jak wrócę, to już wtedy będę miał na pewno. I oczywiście jakąś klatkę. No i dobra, klatka już jest stworzona. Jakby ktoś nie wiedział, z czego się składa, tutaj macie, zaraz wam pokażę, jak się ją buduje, ale to jak już będę w górach. No i dobra, udało się znaleźć jakąś Argent na czterdziestym czwartym poziomie. Tylko teraz muszę rozłożyć na szybkości klatkę. Klatka składa się z jednego fundamentu na dwa do góry, praktycznie z każdej strony, oprócz ze strony, z której będzie wlatywać, czyli z tej tutaj na razie nic nie kładę. Na dwa wysokości powinno wystarczyć. No i musimy teraz zagrować sobie Argentę na nas. Dobra, lecę już za Argentą, zobaczymy, czy się zmieści. Ale powinna się zmieścić. Dokładnie tak, jest już strapowana. Teraz wystarczy od drugiej strony położyć jej yy, też te frame'y do drzwi. I można po prostu ją usypiać. Ok, ja już tutaj widzę, że to jest końcówka torporu, bo widzę, że już zaczyna uciekać. Więc za chwilę będzie już oswojona. Jest, leży. No i teraz trzeba poszukać jakieś mięso, której tam, chociaż tutaj nawet jest, chociaż wolałbym to oswoić prime'em. Chociaż sprawdźmy, na ile mięsek się oswoi. Na dwa, no to na dwa to na spokojnie. Można dać nam pięć. Od razu się wyleczy. I oczywiście chowamy ją do Pokebola. Ogółem po drodze, jak leciałem, szukając tutaj jakichś innych Argent jeszcze, znalazłem sierp dwieście procent i jakąś zbroję kamuflującą siedemdziesiąt pięć procent, jest bardzo, bardzo fajnie. Dobra, zobaczmy, ile jeszcze brakuje. O, akurat się oswoiła, więc bardzo, bardzo fajnie. Znaczy, jeszcze zobaczmy jej statystyki. Ile będzie miała wagę? pięćset. No na to, że to będzie yy, zmniejszona waga, no to bardzo, bardzo fajnie. Jeszcze przy okazji skraftowałem sobie taki multitool do zbierania struktur. Tylko nie wiem, czy to trzeba ustawić.
O, coś nie chce działać. Okej, niestety nie mogłem tego zebrać, więc to po prostu zniszczyłem, a surowca i tak mam pełno w bazie, więc na razie wracam do bazy. Robimy siodło. No i oczywiście przynosimy teleport i trzeba trochę poszukać jakiegoś ankylosaurusa i pozbierać metal. Ogółem po drodze lec-, leciałem i zauważyłem ankylosaurusa na sześćdziesiątym czwartym poziomie, dlatego chciałem od razu go oswoić. Tylko muszę zobaczyć, ile on ma torporu i ile hapsów, całkiem spoko. Teraz tylko jeszcze muszę pozabijać dzikie stworzenia wokół. Dobra, ogółem już wszystko wybiłem i teraz muszę uspać tego ankylo, ale chyba już zaczyna uciekać. No i myślę, że jak już jest ankylo, to będzie też czym zbierać metal. Ogółem znalazłem jeszcze tutaj alfę, która tutaj chodzi, dlatego myślę, że spróbuję ją zabić. Powinno się udać, tylko najpierw trzeba pozabijać te pomniejsze raptory i na spokojnie ją zabiłem, tylko wolę mieć staminę w zapasie, żeby jak coś, to mieć jak uciec. Dobra, została już sama alfa, wszystkie raptory umarły, ale tutaj widzę, że już plamy krwi się pojawiły. Widzę, że pterek jeszcze nie jest zmęczony, ale beczki nie chcę na razie próbować. Ona bije tylko po szesnaście am plus trzydzieści do odporności za przywiązanie. No i zobaczmy, co dostałem. Kusza sto osiemdziesiąt procent, więc bardzo, bardzo fajnie. Od razu sobie ją podmienię. Tutaj toporek sto sześćdziesiąt pięć procent. No i tutaj jakieś śmieciowe rzeczy, które mogę wyrzucić. Ok, stworzyłem już wszystkie siodła na dinozaury, dlatego od razu im założę. Ankylozaur też masz siodło. I teraz zobaczmy, ile dostaje Argenta. W czterdzieści w wagę, więc myślę, że do tysiąca na spokojnie dobiję. Jeszcze chciałem wybreedować sobie moje, y, moje giganotopiteki. Ogółem czekając, aż gigantopiteki się rozmnożą, y, pozbierałem trochę drewna. Widzę, że zostało jeszcze trzynaście minut, y, aż będzie koniec ciąży i będę mógł przykarnąć dinozaura. Myślę, że to zrobimy na koniec odcinka. No a ja jeszcze będę chciał pójść po prostu postawić teleporter na samym czubku góry z metalem. No i na razie idę go skraftować i za chwileczkę widzimy się, jak już będę tam leciał. Dobra, jestem już na szczycie góry. E, tutaj widzę, że jakiś Argenta lata, zobaczę jaki ma poziom. dwudziesty ósmy. No i myślę, że w tym miejscu będzie idealne miejsce na ten teleporter. Myślę, że może tutaj postawię jakieś piece, żebym nie musiał mieć w bazie tych pieców. To też by fajnie wyglądało. No ale na razie stawiamy, nazywamy to metal No i jakbym miał jeszcze taki teleporter w bazie, to mogę się tepnąć do bazy. Dobra, jestem już w bazie, skraftowałem od razu sobie Azimuth Teleporter. Myślę, że go tutaj gdzieś położę. Jeżeli będzie przeszkadzał, to go w przyszłości po prostu przesunę. Idę jeszcze zobaczyć, za ile będzie tutaj Gigantopitek, ale widzę, że za sześć minut, więc myślę, że jeszcze mogę sobie na spokojnie pójść Ankylosaurusem i Argentavisem, iść pofarmić metal. Ok, mamy już wszystko. Widzę, że jeszcze muszę zmienić tutaj nazwę teleportera. No i zaraz wam pokażę, jak tutaj wygląda. Klikamy na metal i nas przenosi tak, jakbyśmy szli na jakiegoś bossa. No i jesteśmy. To trwa kilka sekund. Ja oczywiście wrzucam Argentavisa i Ankylosaura i zaczynam zbierać metal. Ok, zostały trzy sekundy. I uwaga, jest jeden mezopitek, poziom dziewięćdziesiąty szósty, więc dostał chyba po tym lepszym. Jest bardzo, bardzo fajnie. No i trzeba szybko mu dawać tutaj jedzenie, żeby nie umarł mi z głodu. Ja widzę, że trzeba będzie sporo też jedzenia nafarmić. Ile masz speeda? sto dwanaście. I do tego takie statystyki. Oczywiście zaraz tutaj będzie miał ulepszone, tylko że musi dostać przywiązanie, które dostanie za siedem i pół minuty. Ogółem tutaj widzę, że chodzi koło mnie jakaś fiomia. Tutaj możecie zobaczyć w prawym dolnym rogu, że kraftuję sporą ilość drewnianych fundamentów, ale potrzebuję, będę potrzebował je na to na ogrodzenie wokół mojego domku. A ja bym tutaj chciał oswoić tą fiomię, która ma torporu tysiąc dwieście, jednym strzałem osiemset pięćdziesiąt jej nabiło, więc bardzo, bardzo dużo. No ja sobie ją tutaj oswoję. Jeszcze raz ile pokażcie. Potrzebujemy oberek pięć. Ja to sobie ją oswoję i myślę, że widzimy się już, jak on będzie mógł dostać przywiązanie. Ok, ja już widzę, że z daleka Gigantopitek może zrobić już sobie przywiązanie. Potrzebuję wyjść z nim na spacer, więc teraz go wołam. I chwilę można z nim sobie tutaj pobiegać. O, znalazłem tutaj mojego drugiego małeczowca, którego też oswoiłem. Mają bardzo, bardzo ładny poziom. Ja tutaj widzę, że Gigantopitek dostaje trzydzieści trzy procent. W przywiązaniu będę musiał to zmienić, żeby automatycznie dostawały sto procent. Ale z tego, co tutaj widzę, będzie miał naprawdę, naprawdę mocne statystyki. No i dobra, to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Do usłyszenia się w kolejnych i siema.